Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim Państwa gościem Wojciech Mróz, inwestor, anioł biznesu, członek zarządu Fundacja Ashoka. Wojtku, witam Cię serdecznie.
Witam Ciebie serdecznie, cześć.
Chciałbym Cię zapytać o taką jedną podstawową sprawę. Pewnie 1000 razy już słyszałeś to pytanie w tym roku i pewnie z 10 tysięcy w zeszłym roku. Czego szukają dzisiaj inwestorzy? I czy to pytanie kiedyś przestanie wybrzmiewać i ludzie przestaną je zadawać?
No, ale moja odpowiedź, mam nadzieję, że będzie oryginalna, bo większość inwestorów pewnie szuka sposobów na pomnażanie pieniędzy, a ja też paradoksalnie powiem, że inwestorzy mogą szukać szczęścia, czy spełnienia, czy satysfakcji w inwestowaniu. Musi być to specyficzna forma inwestowania i dużo wspominałem tutaj podczas prelekcji o tak zwanym impact investingu, czy takiej mądrej filantropii, gdzie w dużym stopniu czasem inwestuję swój czas, czasem inwestuję też swoje środki, ale takim głównym założeniem to jest, że jakby moim celem nie jest wyłącznie pomnażanie pieniędzy, ale pomnażanie pozytywnego wpływu.
Okej, to wspomniane przez Ciebie inwestycje społeczne, czyli inaczej inwestowanie w impact. To nie jest super popularna jeszcze forma inwestowania, zwłaszcza w Polsce. Jak to dzisiaj wygląda? Jak ten impact investing wygląda na naszym rynku? Dla porównania, jak mógłbyś też trochę powiedzieć, jak to wygląda w krajach nie że bardziej rozwiniętych, ale może bardziej świadomych.
Tak. Jak mówimy o inwestowaniu, to takim kluczowym elementem jest nie jak rynek wygląda dzisiaj, tylko co będzie za kilka lat, bo zazwyczaj inwestujemy z jakąś perspektywą. I patrząc na rynek inwestycji impaktowych w Europie, to jest jedyny rynek VC, który nie spadł w 2022 roku. Wszystkie inne spadły. 2022 rok to był rok, w którym najwięcej nowych funduszy impaktowych w Europie powstało. Czyli de facto jest coraz więcej pieniędzy, które będą do zainwestowania w tym rynku. Polska najczęściej szła gdzieś tam jako kolejny kraj, biorąc trendy, które w Europie Zachodniej są. W mojej ocenie to jest jakby trend, który można zauważyć, patrząc, co się dzieje za granicą. I powoli zaczyna się to dziać w Polsce. W Polsce tych funduszy stricte impaktowych jest jeszcze mało, czy grup inwestujących, takich syndykatów też inwestorów indywidualnych inwestujących w impact rosną. Jak tutaj rozmawiałem z kilkoma znajomymi Opowiadali mi o swoich intencjach właśnie zakładania funduszy stricte impactowych. No ja uważam, że jest wiele czynników, które będą wspierały to i myślę, że to nie będzie niszowe. To, że to jest niszowy element, to jest jeszcze mit.
Wojtek, a jest w kogo inwestować? No bo to jakby wybierając firmę, w którą chce się zainwestować, musi ona spełnić wymogi. Jakie to są wymogi? No i czy to bardzo zawęża możliwości inwestycyjne?
Odpowiem przez przykład. Jako syndykat aniołów biznesu inwestujących w Impact, Impact Angels, w zeszłym roku przeglądaliśmy dokładnie 104 projekty inwestycyjne, gdzie mieliśmy pitch decki, czyli jakby dokumenty, które opowiadały o tych projektach. Z tych 104 przeanalizowanych wybraliśmy 15, które jakby pokazaliśmy sobie i rozważaliśmy jako inwestycje i 3 są w procesie inwestycyjnym, zrobiliśmy jedną inwestycję, więc rzeczywiście to sito powoduje, że mniej więcej 3%, 4% takich projektów przechodzi dalej, ale to na poziomie Polski to nie są jeszcze tysiące projektów, na poziomie Europy to już są tysiące projektów, które zgłaszają się, które powstają w świecie impactowym.
Jakie to są firmy? Czyli na przykład, czy to są firmy technologiczne, nie wiem, czy foodtech na przykład się do tego kwalifikuje, żeby dobrze też zrozumieć, jakiego rodzaju branże, jakiego rodzaju technologie, jakiego rodzaju rozwiązania, czy to może być dosłownie wszystko, od jakiejś drobnostki, która społecznie będzie miała dobry wpływ na nasze otoczenie, po bardzo duże projekty. Powiedz mi, żeby to dobrze zrozumieć.
My sobie zdefiniowaliśmy spółkę impaktową jako spółkę, która w ramach swojego modelu biznesowego realizuje, czy stara się odpowiedzieć na jeden z wyzwań, które został zdefiniowane jako cele zrównoważonego rozwoju. Tam jest 17 punktów, które definiują te cele. Jeżeli jakby core biznesu dotyczy właśnie tego zagadnienia, to z naszej perspektywy my to identyfikujemy jako potencjalnie spółkę impaktową. Oczywiście musimy wejść bardziej szczegółowo. I tutaj to, co obserwujemy w Polsce versus za granicą, trochę się różni, bo za granicą ponad 80% inwestycji impactowych idzie w kierunku innowacji związanych z przeciwdziałaniem zmianom klimatycznym. To jest jakby bardzo duży problem, który dotyczy nas wszystkich, będzie dotyczył jeszcze bardziej. W Polsce, jak sobie przeanalizowaliśmy te ponad 100 projektów, które do nas trafiły, to najczęściej trafiały projekty, które były związane ze zdrowiem psychicznym osób. Na drugim miejscu była zrównoważona moda, na trzecim miejscu były właśnie projekty związane, nazwałeś to foodtechowe, czyli na przykład z różnymi nowymi produktami czy zamiennikami roślinnymi, które jakby eliminują na przykład spożywanie mięsa.
Mhm.
A klimat był na czwartym miejscu akurat.
Klimat na czwartym miejscu, czyli zupełnie inaczej, ale to z czego to wynika? No bo jakby Unia na nas bardzo mocno naciska, tak? Jesteśmy niestety tam niechlubną plamą na mapie europejskiej, która bardzo dużo emituje CO2 ze względu na kopalnie węglowe, które posiadamy.
No i to dlaczego dopiero na czwartym miejscu zmiany klimatyczne u nas?
No. Ja powiem, jaka jest moja hipoteza. Czy to jest prawda, to nie wiem. Pierwsza hipoteza, no, że próba 100 projektów, no to cały czas statystycznie to jest tylko próba.
Malutko.
Drugi element jest taki, że inwestycje klimatyczne wymagają dużo większego finansowania. I teraz to może być tak, że my jako sieć aniołów biznesu jesteśmy w stanie finansować samodzielnie projekty rzędu miliona, 2 milionów złotych. Tego typu innowacje w ramach transformacji energetycznej no, wymaga często dziesiątki milionów i być może dlatego się takie do nas nie zgłaszają, a być może dlatego, że jeszcze tych inwestorów impaktowych w Polsce czy funduszy nie ma tak dużo, więc tym samym nie powstają fundusze, bo nie mają projekty, bo nie mają jak się finansować. Ale to uważam, że docelowo tych projektów klimatycznych będzie więcej tylko.
Okej. Powiedz mi jeszcze tak kończąc, czy Polska w twojej ocenie, w waszej ocenie też jako inwestorów, czy jest atrakcyjnym rynkiem i czy może być atrakcyjnym rynkiem do inwestowania?
W mojej ocenie jak najbardziej, bo tutaj jakby schodzimy do tych samych paradygmatów czy fundamentów, dlaczego polskie startupy technologiczne mogą być interesujące, no bo mamy tutaj masę talentów, osób, które jakby w sposób kreatywny i profesjonalny mogą zakładać firmy. Trochę z perspektywy jakby mentalności funderów, miałem kilka rozmów, czy my z tą naszą polską mentalnością jesteśmy gotowi i chcemy robić projekty, które będą miały wydźwięk międzynarodowy. Wydaje mi się, że z roku na rok udowadniamy, że tak. Więc jakby uważam, że jest wielki potencjał. Chciałbym, żeby tych projektów stricte impaktowych powstawało z takim potencjałem globalnym innowacji społecznych jak najwięcej w Polsce. No bo tak jak teraz z klamrą zamknę to, od czego powiedziałem, jakby zainwestowanie w projekt, który realnie może wyeliminować jakiś problem społeczny. Nie wiem, w Polsce jest masa prób samobójczych wśród młodzieży. Jeżeli ja zainwestuję w projekt, który na przykład wyeliminuje ten problem, no to ja wewnętrznie będę czuł inny poziom satysfakcji i szczęścia, że się w jakimś sensie do tego przyczyniłem.
Okej, Wojtku, dzięki Ci bardzo za fajną rozmowę.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, żegnamy się z Gdańska. Moim Państwa gościem dzisiaj Wojciech Mróz, inwestor, anioł biznesu, członek zarządu Fundacji Ashoka. Dziękujemy za uwagę.
Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.